Gala Fame M M A niestety cierpi na zły P R i nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego próbują z tym walczyć. Dlaczego Boxdel i Wojciech Goła uparcie chcą wmówić nam, że oni nie są pato, że oni nie są patogalą, że to nie jest freak. To jest najśmieszniejsze. Boxdel, który ostatnio nagrał filmik i odnosił się do artykułu Wprost, który, nie oszukujmy się, był słabo napisany, research podstawowy i tak naprawdę celem tego artykułu było po prostu, były po prostu kliknięcia. Żeby się klikało, żeby był szum, żeby wchodzili konferencje Fame M M A, przecież ewidentnie pokazują, jakiego poziomu mamy się spodziewać i my takiego poziomu chcemy. Wojciech Goła. My nie chcemy, żeby tu była jakaś federacja, gdzie będą wychodziły gwiazdy sztuk walki gdzieś, no nie do, do, gdzieś nawet nie do K S W, tylko do jakichś lokalnych. Nie, nie. My chcemy takich walek, jak Karzeł z Karłem, jak Grubas mm, z Grubasem. Czemu by nie? Może pierwsza walka transwestytów, to by było ciekawe. Nie? Cały czas my chcemy być federacją, bo w ogóle dlaczego wy się boicie umarłego mema, jakim jest telewizja i prasa? Na chuj w ogóle wy się tym przejmujecie? Macie sponsorów i będziecie ich mieli, bo tam jest hajs. To jest najważniejsze. Może o, podnieście cenę pay-per-view. Cenę pay-per-view i jeszcze może cenzurujcie, tak jak ostatnio fajnie cenzurowaliście, że pipkający nie nadążał.
Bardzo się cieszę, że dostanę wpierdol. Tak dzisiaj się zastanawiałem nad tym, co ty powiesz po tej walce, jak tak dostaniesz w pizdę ode mnie. Y, ubliżania. Tak naprawdę będzie taka, że Sid z epoki lodowcowej ci wpierdoli za dwa tygodnie i się kurwa popłaczesz ze wstydu.
Bo kto, no jak, oczywiście, no co mogło, co może nie wyjść w cenzurowaniu konferencji na żywo? Refleks na przykład i to by było, no Fame M M A, przestańcie. Powiedzcie jasno, jesteśmy patogalą z domieszką czasami sportu. I tyle. Wszyscy, wszyscy to zrozumieją. Dobra, zostaniemy w temacie M M A, ale jeszcze jedno. Zapomniałem powiedzieć przecież, że włodarz Fame M M A, Wojciech Goła, sam był uczestnikiem programu patologicznego, jakim był Warsaw Shore, więc to już jest kolejny korzeń składający się na wielką część Fame Pato M M A. Ale teraz przejdziemy do świata TikTok. TikTok M M A. Co tam ciekawego u gali TikTokerów? Co będzie z tego wszystkiego? I chciałem zobaczyć, zrobić taką powtórkę, co się zmieniło od ostatniego razu, jak yy, patrzyłem na Instagram, na stronę internetową i na YouTube. I teraz mamy tak. Kanał na YouTube, który nazywa się Pierwsza Gala TikTokerów M M A pięć go stycznia dwa tysiące dwudziestego. Wow, bardzo krótka nazwa, do wpisania jak znalazł. Yy, pomijam fakt, że potężny włodarz TikTok M M A raczej nie liczył Liczył na większy odzew wśród youtuberów, bo skomentował mój skromny filmik, więc u, musi być słabo z tym, jeżeli wchodzi do, na kanał, który ma nawet nie ma trzydziestu subskrypcji chyba. I co mamy? No, usunięty jest filmik The Artist y, Zdrada. Usunięty jest tylko ta zapowiedź słynna, ale mamy nowe filmiki, których wszystkich nie obejrzymy, ale bardzo interesuje mnie P L Harley Quinn poleca pierwszą galę TikTokerów. To są memy żyjące. To jest na poziomie, yy, na moim poziomie. Czaisz to? To jest mo-, po, montaż na moim poziomie, jak robię filmiki na Instagrama, bo nie chce mi się pierdolić z, z, z jakąś lepszą wizualizacją. Zresztą do komedii chujowy czy dobry montaż wygląda tak samo. Ale jeżeli chcesz być, tak jak on powiedział, zaraz wam pokażę ten filmik. Chcesz, żeby twoja pierwsza gala była na poziomie trzeciej gali Fame M M A, no to stary montaż to, to też jest ten czynnik.
Witam serdecznie po raz kolejny. Tutaj przy- koło nas jest bardzo słynna gwiazda. Jaki masz nick?
P L Harley Quinn.
Proszę bardzo. Powiedz mi, e, co sądzisz o TikTok M M A?
Uważam, że bardzo dobrze, że się odbywa.
Okej, przepraszamy, przepraszamy, to tylko przejdziemy z kadry. Okej. E, Jeszcze raz?
Uważam, że bardzo dobrze, że to się odbywa. Trzeba pokazać, że gwiazdy są nie tylko w telewizji, ale są aplikacje, które mają potęgę. Jest nas dużo, mamy dużo fanów. Istniejemy.
Ej, TikTokerzy naprawdę mają jakiś kompleks yy, mniejszości i tego, że są niedoceniani. No ale sorry, nie? To jest taka aplikacja, ej, ej, w której udaje się, że się śpiewa, ej, w której udaje się, że jest się aktorem, ej, w której jest bardzo dużo osób niepełnosprawnych, ej, ludzi z nizin społecznych. Zobacz sobie amerykańskiego TikToka. Same kurwa hillbillies, rednecki i dzieci z związków kazirodczych. Naprawdę. To jest prawda, no niestety prawda czasami jest brutalna. No na YouTubie się nie zmieniło nic, cały czas poziom jest uuu. No i słuchajcie, no jak macie być galą taką jak trzecia edycja Fame M M A, to siedemset sześćdziesiąt siedem subskrypcji na YouTube nie wróży nic dobrego. Kurwa i ten dubstep, ty. W dwudziestym pierwszym wieku daje się dubstep jako intro do filmiku poważnej federacji. Ja jestem ciekaw, czy są prawa wykupione do tego, chyba że to jest, wiesz, free to play. Ale nawet jeżeli jest e, użycie za free, to jeżeli oni zarabiają jakąś korzyść, zgarniają na tym jakąś korzyść majątkową, no to muszą podzielić się z osobą, która tej muzyki użyczyła.
Spotkałeś się raczej z... Jak cię ludzie zaakceptowali na przykład w tej roli? Masz więcej hejtów, czy raczej więcej ludzi cię wspiera?
Powiem tak, ci co mnie wspierali, to zawsze będą wspierać. Hejterzy jak zawsze są, byli, no i będą, więc z tym się nie ma co przejmować. Trzeba robić swoje i
Wiecie, co jest najlepsze w, w ogóle w teorii hejtu? To, że hejt kompletnie wyparł coś takiego jak krytyka. Rozumiesz? Jeżeli ja teraz nawet się nabijam, delikatnie krytykując TikTok M M A, którą tą galę zobaczę. Z wielką chęcią, będę się na pewno świetnie bawić. To ja jestem już hejterem, bo hejtuję. Ej, bo, bo co? Bo wszyscy mamy się lizać po dupach i wtedy jest fajny świat kołowy. To się nazywa safe space, więc sobie kurwa stwórz galę, federację, do której będziesz mógł zaprosić ludzi, którzy ciebie y, lubią. I masz, człowieku, ani słowa krytyki, nie? Jak, albo jak to mówicie, hejtu. Bo hejt to jest stare nawoływanie do przemocy, do nienawiści. Czyli jeżeli powiem, ty kurwa rudzielcu, zajebie cię, no to to jest hejt, to jest groźba karalna. Ale jeżeli powiem, ty rudy, weź zrób lepszą tą stronę. Ty rudy, weź ogarnij może jakąś nazwę bardziej sensowną na YouTube. TikTokerów M M A piątego, pięć go, pięć go. To już w ogóle. Ej, Rudy, ogarnij tą stronę, która się nazywa w ogóle G T M M A kropka P L, która nie ma nic wspólnego z TikTok M M A. Nazwa strony ma zupełnie inną nazwę niż sama gała. Ej, może ogarnijcie Instagram, bo jak klikam na stronie G T A M M A kropka P L na ikonkę Instagrama, to jest zawartość niedostępna. Wow! A jak kliknę na YouTube, to co będzie? Pierwsza gala TikTokerów. Wow, okej. Ej, Rudy, może weź ogarnij e, lepszego grafika, po prostu, żeby to dobrze wyglądało, bo ta strona też wygląda tragicznie. Zobaczcie, jesteśmy teraz na stronie TikTokerzy M M A. I tak, jest kup dostęp za jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Okej, cena dobra, ale czy ja mam gwarancję, że to kurwa będzie działać? I ta grafika jest lepsza niż poprzednia, ale też jest po prostu tragiczna, bo zobaczcie. Grafik nawet ty dodał zdjęcie, gdzie Sitek ma pędzlem, ołówkiem w programie graficznym zostawiony, yy, zostawioną jakby bliznę na twarzy. Komuś się ręka omsknęła i już pewnie stwierdził, kurwa, to ja od nowa mam to wszystko wycinać? Nie! Zrzucili to. Przecież to wygląda po prostu tragicznie. Gala po emisji nie będzie nigdzie publikowana. Zakaz wykorzystywania naszych materiałów. Prawa autorskie zastrzeżone. A, wow! Okej, teraz już zaraz skończymy, bo to za długo się zrobiło. Wejdę teraz na TikTok The Artist sześćdziesiąt dziewięć. Co? O, sześć dziewięć? Okej, dobra.
Kochani, mam dla was fajną informację. Już w tym momencie możecie już zakupić sobie pay-per-view na naszej stronie w w w kropka g t m
Bierzcie póki jeszcze... Ja myślałem, że mówiąc ten tekst, Wojciech Gola, kupujcie P P V, bo mało zostało. To nie wiedziałem, że ktoś powie to naprawdę, że powie kupujcie P P V, bo jest ograniczona ilość. To na ile to jest osób? Yy, powiedziałeś, że sprzedano trzy tysiące, to ile jest? cztery tysiące? pięć tysięcy? Może byś powiedział, yy, a... Nie. O! Mało zostało P P V! Mamo! Daj mi dychę! Jest listopad, gala dopiero piątego stycznia, ale już kupię dostęp P P V. Kurwa, od listopada do piątego stycznia to ja mogę nawet zapo-, ja mogę dostać Alzheimera i zapomnieć, że w ogóle, że coś takiego jak TikTok istnieje. Nie, nie, nie. Ja to będzie po prostu... A jeszcze jak on powiedział, że oni właśnie... Muszę to znaleźć.
No, muszę powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczony i całkiem miło. Strona z P P V, P P V actually, jest już dwanaście godzin, piętnaście godzin od, od publikacji, a już mamy sprzedane trzy tysiące streamingów. Tak hejtowali, tak mówili, że nie będą oglądać, a tu proszę, miła niespodzianka. A gdzie tam do piątego stycznia? Naprawdę, dzięki śliczne, kupujcie streamingi, jest naprawdę dobrze. Eee, jeśli będzie tak dalej to szło, to naprawdę kolejna gala będzie na pewno jeszcze lepsza niż ta, choć ta będzie, sądzę, że na poziomie no, gali Fame M M A w trzeciej edycji.
Na poziomie Fame M M A trzeciej edycji, ej! To wy lepiej zobaczcie jakiś koncert, bo na trzeciej edycji zagrał Sarius. A to y, nie byle jaka gwiazdeczka, ale na pewno zażądała. No i był ten kurwa kamerzysta. No ale sam fakt, że był Sarius, więc kto u was zagra? Jaki będzie koncert? W jakiej w ogóle to jest hali? Człowieku, ja mam kupić pay-per-view, a nawet nie wiem, w jakim miejscu to się odbędzie. Kurwa, w klubie sportowym? Czy y, w ogródku będziecie się napierdalać? Ja mam zapłacić ciężko zarobione dziesięć złotych za brak wiedzy? Nie! A gdzie są ceny V I P, tickets, trybuny rozrysowane, jakie mi pay-per-view? A czy ja mogę tam przyjść osobiście? No. To na razie tyle. Fame M M A, idę zjeść bigos na uspokojenie.
Witam, pokażę, jak przygotować bigos.
Ugotuj mi bigos. Niech wszyscy to widzą, ugotuj mi bigos, baby. Ugotuj mi bigos.
Siema! Dzisiaj mamy jedenastego listopada, biało-czerwony sztandar, Święto Niepodległości. Z tej okazji chciałbym życzyć Tobie wszystkiego najlepszego, spędź ten dzień z rodziną, czy z komputerem, czy z własną ręką, jak uważasz za stosowne. I najlepsze jest to, że nie zgadniecie, kto do mnie się nagrał na skrzynkę telefoniczną. Sam prezydent Andrzej Duda chciał złożyć wam i mi życzenia z okazji niepodległości. Zobaczcie. Witam, to ja, wasz prezydent Andrzej Duda. Dzisiaj mamy jedenastego listopada, tak? Z tej okazji chciałem wam życzyć nieustannych kłótni. Żebyście się ciągle kłócili na różne tematy. Żebyś nie mógł zjeść kotleta w spokoju, bo wujek wspomni o winie Tuska, a babcia, że państwo dobrobytu jest najlepsze, co spotkało nas po osiemdziesiątym dziewiątym. Abyśmy kłócili się, kto jest bohaterem, a kto jest zdrajcą. Kto może iść w marszach, kto nie. Kto jest Polakiem, a kto jest antypolakiem. Czy Lewandowski się sprzedał Niemcowi, czy nie. Czy Adam Małysz był najlepszym skoczkiem, czy jednak Kamil Stoch. Życzę wam nieustannych kłótni, bo na tych kłótniach my, politycy, zyskujemy najwięcej. I o to chodzi. To ja, wasz prezydent Andrzej Duda, prezydent Polski, namiestnik państwa do usług. Andrzej Duda, to ja. Jakby co, ja jestem Andrzej Duda, prezydent Polski.